W starym kinie z tobą związałem się. W miłości widzę cię. Jest film. Cała jesteś w nim. Główną rolę grasz. Ten film o nas jest. I nagle na chwilę wyszłaś. Przed zakończeniem. Ostatnie napisy w filmie widziałem już sam. Czy myślisz, tak lepiej jest? Już nie dowiem się w tym życiu, już nie powiesz mi. Czy to byłaś ty w głównej roli? Czy to ty duchem jesteś ze mną dziś? Kiedy wróciłaś na salę, widzowie wyszli już. Zostawili po sobie wygniecione fotele, resztki popcorn na podłodze, brud. W powietrzu zapach spoconych ciał. Na ekranie płótno jest. Zasłona. Pomyślałem sobie, wygląda jak ciało złożone do grobu. Nie wiedziałem, że wrócisz po naszej śmierci. Przepraszam cię, zapomniałem już. Przecież na chwilę wyszłaś. Znów jesteś tu. Chcesz główną rolę grać. Ten film o nas dawno już skończył się. Do kogo wróciłaś? Dla kogo? Chyba nie dla mnie. Nie wierzę ci. Przecież nie znałaś nawet mojej twarzy, więc jak chcesz poznać mnie? Nigdy nie widziałaś mnie. Za dnia była noc. Wtedy czułem cię. Zapach kobiety, twój zapach. Na wieczność zostawiłaś mi. Cała jesteś w nim. Czytam cię jak otwartą książkę. Widzę cię. We mnie kąpiesz się.
Słyszę cię, jak wychodzisz na chwilę, przed zakończeniem filmu o nas. Pamiętasz? Wtedy byliśmy razem w kinie. Życie dogoniło nas. Może tak lepiej jest. Nasze dłonie razem wciąż tam są. Przepraszam cię, nie wiedziałem, że wrócisz po naszej śmierci. Ten świat dziś nie do poznania jest. Wygląda jak ciało złożone do grobu. Po naszej śmierci ich dwoje to miłość jest. Teraz też.